Fizyka dla klasy siódmej, moduł 8, ciśnienie. Mówiłem już o Pascalu w kontekście jednostki ciśnienia i w kontekście prawa Pascala. Powiemy sobie o nim jeszcze w dwóch kontekstach teraz, a może więcej. Tak wygląda naczynie Pascala. Cztery różne rurki, każda otwarta od góry. I teraz będę nalewał do niego wody. I zobaczcie, co się stanie. Popatrzcie, pewnie Was nie zaskoczy ten wynik, ale ważne jest, co sobie wokół tego powiemy. Coś ta tryskawka niechętna do współpracy, ale jeszcze troszkę. A może teraz wleję z innej strony. Co mi to przeszkadza? Teraz popatrzcie. Tu niestety różne bąble się tworzą. Prawdopodobnie to naczynie już było używane nie tylko na wodę, ale pomijając tego typu detale, jak się przyjrzycie, to mam nadzieję, że widać dobrze. Tu nie jest ostrość ustawiona w tym miejscu, ale chcę, żebyście widzieli bliżej, tak? We wszystkich naczyniach poziom cieczy jest w tym samym miejscu. Teraz jeszcze coś pokażę. Popatrzcie, przechylę. Jak przechylam, to już nie jest we wszystkich naczyniach w tym samym miejscu, ale jak uczciwie zobaczymy, gdzie jest pion i poziom, to znowu poziom jest wyrównany. To po prostu się przechyliło, tak? Mogę też w tę stronę przechylić. I co? Jakbyście narysowali, gdzie jest linia poziomu, to to mniej więcej wyjdzie dobrze, tak? Mniej więcej, bo mówię, z dokładnością do różnych innych efektów. Tak to działa. I to jest coś, co zaobserwowali już starożytni, ale Pascal stworzył takie naczynie i opisał to, bo on pokazał, jaka jest istota sprawy, tak? I ja to przedstawię teraz tutaj na rysunku, tak? Mamy sobie różne takie naczynia. Ja je przerysuję troszkę inaczej niż są tutaj, bo są różne wersje naczyń Pascala. Mamy sobie takie naczynie. Mamy sobie takie naczynie. I co? Nalewamy do niego cieczy i ona jest wszędzie na tym samym poziomie. I teraz, zgodnie z tym, co już wiedziano z różnych miejsc w fizyce, no przyjmowano, że ciśnienie musi być wyrównane, bo gdyby w którymś punkcie tutaj nie było, o, powiedzmy, że inaczej. Popatrzmy sobie na punkty tutaj jakieś A, B, C i D. Gdyby w tych punktach ciśnienie nie było takie samo, to ta woda by się gdzieś przelewała. Gdyby na przykład w punkcie D było większe ciśnienie niż w punkcie C, to woda powinna by się przelewać tutaj w lewo. Tymczasem tak nie jest. Mimo tego, że w D jest większa objętość wody nad D niż tutaj, niż tutaj i tak dalej. Z tego wypływa pewien wniosek. To nie wystarczy do ustalenia tego wniosku, ale fizycy już wiedzą, że rzeczywiście tak jest. Mianowicie wniosek taki, że ciśnienie wywierane przez ciecz zależy tylko od wysokości słupa cieczy, a nie od tego, jaką masę czy objętość wody mamy nad danym punktem. Tylko wysokość słupa cieczy się liczy. I to jest coś, co nosi nazwę paradoks hydrostatyczny. Jeszcze do tego wrócimy. Tymczasem można by się pokusić o to, żeby sformułować tutaj nowe prawo, o którym jeszcze nie mówiliśmy. Prawo, które się nazywa prawo naczyń połączonych. Jego pełne sformułowanie, czyli na sytuację, w której mamy różne ciecze w takich naczyniach, jest dość skomplikowane. Ja już wiele lat temu zrezygnowałem z podawania go. Kto będzie chciał poćwiczyć eksperymentalnie czy zadaniowo na sytuacjach, w których są różne ciecze, będzie mógł też tam spróbować sformułować to prawo bardziej precyzyjnie. Tymczasem wersja dla jednej cieczy jest następująca. Jeśli do naczyń połączonych nalejemy cieczy, to poziom cieczy we wszystkich ramionach jest taki sam. Przy czym naczyniami połączonymi nazywamy właśnie taki układ, takie naczynie złożone z różnych części, w którym w każdym miejscu jest otwarty dostęp powietrza. To jest ważne, tak? Tu nie jest zalepione szkłem ani tu, ani tu, ani tu, tylko tutaj wszędzie jest dostęp powietrza, więc ciśnienie atmosferyczne w tym punkcie, w tym punkcie, w tym punkcie, w tym punkcie jest takie samo. To jest ważne, bo inaczej by była sytuacja bardziej skomplikowana. I teraz tak. Jeżeli chodzi o pokazanie tego, to Pascal zdobył się na coś więcej niż tu. Pascal zdobył się na słynny eksperyment z beczką. Jak to wyglądało? Pascal zrobił tak. Ustawił na ziemi beczkę. Sam wszedł na jakiś wysoki budynek, nie wiem jak wysoki, ale no to pewnie było kilka, kilkanaście metrów nad ziemią. I tutaj do beczki przyłączył naczynie. Taką rurkę. Cienką rurę, do której nalewał wody.
No i stanął sobie tutaj z jakimś naczyniem z wodą i zaczął tej wody nalewać. W tym naczyniu wody było niewiele. Dużo, dużo mniej niż wynosiła pojemność tej pełnej beczki. Niemniej jednak, jak ta woda dopłynęła tutaj do pewnego poziomu, te nie wiem, czy kilka, czy kilkanaście metrów nad beczką, to beczka rozpadła się na kawałki. W ten sposób Pascal chciał pokazać to, co odkrył, że ciśnienie cieczy nie zależy od tego, ile tej cieczy mamy, a jedynie od wysokości jej słupa. To tylko wysokość słupa cieczy decyduje o ciśnieniu, a nie ilość. Zresztą jest to na różne sposoby wykorzystywane. Ale zanim powiem sobie o wykorzystywaniu tego, to myślę, że przyszedł dobry moment na to, żeby pokazać Wam wzór na to ciśnienie. Na to ciśnienie, o którym mówimy, to się nazywa ciśnienie hydrostatyczne, tak? To jest ciśnienie hydrostatyczne, czyli ciśnienie cieczy w spoczynku. I wzór na ciśnienie hydrostatyczne jest następujący. Ciśnienie, tylko podkreślam, to jest ciśnienie nie każde, tylko ciśnienie wtedy, kiedy mamy ciecz, kiedy mamy jakiś słup cieczy, który wywiera ciśnienie. To będzie gęstość razy przyspieszenie ziemskie razy wysokość. I teraz tak, nie będę dawał tutaj wyprowadzenia, bo nawet jakbym dał, to i tak byłoby niekompletne. Natomiast chcę Was przekonać, że ten wzór jest prawdziwy na dwa sposoby. Na zdrowy rozum i patrząc na jednostkach, że się zgadza. Na zdrowy rozum o co chodzi? Jak mamy dwie ciecze, D to jest gęstość cieczy. Tak? Jeżeli mamy dwie ciecze, jedna ma gęstość większą, druga mniejszą, no to oczywiste jest, że ta większa będzie działała większą siłą i łatwo sobie wyobrazić, że tyle razy większą, ile razy większa jest gęstość tej cieczy. Tak jak było ze stalowym prostopadłościanem, który miał zastąpić książkę. Przyspieszenie grawitacyjne. Znowu, na Księżycu przyciąganie jest 6 razy słabsze, więc ciśnienie hydrostatyczne też powinno być 6 razy słabsze i rzeczywiście tak będzie. No i wreszcie wysokość. No to to, co tutaj Pascal pokazał. I też nie jest to takie proste i oczywiste, żeby to pokazać, ale rzeczywiście tyle razy, ile razy wyższy jest słup cieczy, tyle razy większe ciśnienie ta ciecz wywiera. Kto nurkował na przykład, to doskonale wie, że ciśnienie rośnie proporcjonalnie do zanurzenia. I teraz sprawdźmy jeszcze na jednostkach, czy to się zgadza, tak? Mamy tak, tutaj D to gęstość, czyli kilogramy na metr sześcienny. G to przyspieszenie ziemskie, czyli newton na kilogram. H to wysokość, a wysokość mierzymy w metrach. No i co, jak tak napiszemy, to tak kilogramy się skracają, metr z metrem sześciennym się skraca do metra kwadratowego, to jest metr przez 1, tak, on jest na górze. Co nam zostaje? Newton na metr kwadratowy, a to już wiemy chociażby z dowcipu, że to jest Pascal.
O. Ostatnia rzecz, która została mi, zanim przejdziemy do zadań, to opowiedzieć Wam o czymś takim jak wieża ciśnień. To jest taki starodawny sposób na dostarczanie wody do różnych miejsc w danej miejscowości. Być może widzieliście w niejednym mieście taką właśnie wieżę ciśnień. Jaka jest idea wieży ciśnień? No idea jest taka, że mamy sobie taki grzyb, w którym zebrana jest duża ilość wody. Znaczy duża w sensie na dużą wysokość jest zebrana i odpowiednio musi być duża tutaj odpowiednio, żeby nagle nie zmalała wysokość tutaj, bo to mogłoby wpłynąć na to, co się dzieje w mieście. No i teraz. W mieście mamy różne budynki. Mniejsze i większe. I teraz idea jest taka, że dopóki te budynki nie są większe, nie są wyższe niż wieża ciśnień, to wystarczy odkręcić kran i woda popłynie, bo woda dopłynie do tych wszystkich miejsc, dlatego że tutaj ma wyższy poziom. Jeśli jakiś budynek byłby wyższy, to już gorzej, to już trzeba stosować pompę. Jedna pompa jest w stanie zassać wodę maksymalnie na wysokość 10 metrów. A dlaczego? A to też pewnie wyjdzie w pewnym momencie przy zadaniach. Tu można by jeszcze dużo, dużo różnych innych rzeczy opowiadać, ale myślę, że na ten moment wystarczy. Być może pewne rzeczy wyjdą w zadaniach. Być może przygotuję jakiś film specjalny z dodatkowymi zagadnieniami z tego modułu. Pierwsza odsłona zadaniowa. O, nie napisałem numeru zadania. Zdarza się. 181. I zgodnie z tym, że jesteśmy w ósmym module. Treść jest taka. Pewien sześcienny klocek o boku pół decymetra wywiera na powierzchni, na której leży, ciśnienie 13,5 hektopaskala. Jaka jest jego gęstość? Z czego może być wykonany? No dobra, wypiszmy sobie dane. Tak, bok, no to najczęściej jest A, jeżeli mówimy o sześcianie, tak? Pół decymetra. Ciśnienie 13,5 hektopaskala. No i pytanie jest o gęstość. Pytanie, z czego jest wykonany, no to jest kwestia potem sprawdzenia w tabelach, co może mieć taką gęstość. Ale to jest jeszcze jedna dana, nie powiedziana wprost, ale należy o niej wiedzieć. Mianowicie, że przyspieszenie ziemskie wynosi około 10 N na kilogram. Dobrze. Nie wiem, czy podobają Wam się te jednostki, mi się nie podobają. Skoro mamy jakieś ciśnienie w paskalach, mamy jakąś taką jednostkę zrobioną z jednostek, znaczy jednostkę SI, zrobioną z podstawowych jednostek SI, no to wszystko sprowadzamy do SI. Czyli tak, 13,5 hektopaskala. Hekto oznacza 100. Hektopascal to 100 paskali. Trzeba pomnożyć przez 100, czyli przesuwamy przecinek o dwa miejsca i się robi 1350 Paskali. A teraz pół decymetra, no to nie jest coś, co lubimy. Nie zamieniamy tego na centymetry, bo jesteśmy na fizyce. Na fizyce jednostką długości podstawową są metry. Więc to będzie 0,05 metra. Tak to się zamienia, bo decymetr to jest 1/10 metra, więc trzeba przesunąć o jedno miejsce, ale w lewo. Przecinek oczywiście. No i teraz co? Pytanie o gęstość, pytanie, z czego może być wykonany. To może tym razem pokażę to po kolei na wzorach i zobaczycie, jak to się robi tak bardziej profesjonalnie. No bo kiedyś podobne zadanie pokazywałem tak, o policzmy to, co umiemy, tak? No nie, no to teraz spróbujmy po kolei na wzorach. Tak, gęstość to jest masa przez objętość. No i co? Pytanie, co my tutaj mamy? Objętości nie mamy, no ale tak naprawdę mamy, bo to jest sześcian. Sześcienny klocek o tym boku. Objętość sześcianu to jest a do potęgi trzeciej. No dobrze, no to objętość mamy. A co z masą? No masy wprost nie mamy, ale możemy tę masę skądś wziąć. No skąd bierzemy masę? Masę bierzemy z ciężaru na pewno, tak? Skoro siła, to będzie jedyna siła, jaka tutaj będzie, ta siła grawitacji, więc napiszmy po prostu F, tak? Siła to jest masa razy przyspieszenie ziemskie. No tak, chcemy policzyć masę, no to dzielimy obie strony przez G, czyli masa to jest siła przez przyspieszenie ziemskie. No dobra, mamy przyspieszenie ziemskie, nie mamy siły, ale mamy ciśnienie, tak? Wiemy, że ciśnienie to jest siła przez powierzchnię. No to skoro tak, to siła to jest ciśnienie razy powierzchnia. No dobra, ciśnienie mamy, powierzchni nie mamy. No jak to nie mamy? Powierzchnia, na jakiej leży sześcian, to jest powierzchnia jednej ściany sześcianu. A ściana sześcianu to jest kwadrat o boku A. A zatem powierzchnia to jest A do kwadratu. O, i teraz trzeba to wszystko zwinąć w jeden wzór, tak? To jest jeden ze sposobów na zrobienie tego zadania. On jest dość szybki, ale wymaga odrobiny sprawności algebraicznej. Tak, czyli tak, jak to S wrzucimy tutaj, to nam wychodzi, że F równa się P razy A do kwadratu. Mamy coś takiego. To teraz to wszystko wrzucamy tutaj. I dostajemy, że masa to jest siła przez G, a siła to jest P razy A kwadrat, czyli to jest P razy A kwadrat przez G. Coś takiego. I teraz jak to znamy, to już tę masę możemy tutaj wrzucić, objętość też możemy tutaj wrzucić i dostajemy wzór, że gęstość to będzie to wszystko, czyli masa, P razy A kwadrat przez G. I tu napiszę podzielić tak symbolicznie, bo tak chyba będzie Wam łatwiej. Podzielić przez V, czyli A sześcian.
No jak dzielimy przez liczbę, to mnożymy przez jej odwrotność, czyli D to będzie PA kwadrat przez G razy 1 przez A sześcian. A kwadrat się z sześcianem skróci i zostaje samo A. I wyszło nam, że gęstość w tym przypadku to jest ciśnienie przez przyspieszenie ziemskie razy A. I teraz, jak umiemy tak używać algebry, to w takim zadaniu mamy bardzo mało roboty, bo to wszystko zrobiliśmy na literkach, a dopiero teraz wstawiamy liczby. No i dobrze, wstawmy sobie te liczby, zobaczmy. Ciśnienie to będzie 1350, jednostki uzgodnij gdzieś z boku, bo tu warto uzgodnić, bo mogliśmy się pomylić w tych wszystkich ruchach. No a mało prawdopodobne, że się tak pomyliliśmy, że przypadkowo nam jednostki wyszły dobrze. G to jest 10 i A to jest 5 setnych. I tutaj jednostki uzgodnię. 1350 paskali. Paskale to newtony na metr kwadratowy. 10 newtonów na kilogram i 5 setnych metra. No i co nam zostaje? Newtony są tu na górze i tu na górze, to się skraca. Kilogram przeskakuje na górę, metr kwadratowy był na dole, przeskakuje na dół, metr jest na dole, czyli wyszedł nam kilogram na metr sześcienny. I bardzo dobrze, to jest ta jednostka, o którą nam chodzi. Wszak liczymy gęstość. Kilogram na metr sześcienny. Coś takiego nam wyszło. No i teraz to trzeba przerachować, tak? 10 razy 5 setnych to jest pół, dzielić na pół to mnożyć razy 2 i 2700 wychodzi. 2700 kilogramów na metr sześcienny. Taki mamy wynik. I doszliśmy do niego taką właśnie metodą algebraiczną. Czy można było dojść do tego wyniku inaczej? Można było. Można było liczyć krok po kroku. Policzyć sobie, że skoro mamy ciśnienie i skoro mamy tę powierzchnię, znaczy nie mamy powierzchni, ale możemy ją policzyć szybko, tak? Szybko policzyć, ile jest a kwadrat i szybko policzyć, ile jest a sześcian. P razy a kwadrat, czyli ciśnienie razy powierzchnia da nam siłę. Potem siłę podzielimy przez g, dostaniemy masę. I jak będziemy mieli masę, postawimy ją do wzoru, postawimy też objętość i wyjdzie. Chcecie, spróbujcie zrobić tak i mam nadzieję zobaczycie, że wyjdzie Wam ten sam wynik. No dobrze, ale było jeszcze jedno pytanie. Z czego może być wykonany? No i teraz jedyne, co możemy zrobić, to otworzyć jakieś tablice, tabelę gęstości i zobaczyć, co ma taką gęstość, co może mieć taką gęstość. No i na przykład aluminium ma gęstość 2700 kg na metr sześcienny, więc możemy podejrzewać, że ten sześcian jest aluminium, ale nie jest to jedyny materiał, tak to nazwijmy ogólnie, jedyny materiał, który ma taką gęstość, więc jedynie zawężamy sobie pewien zbiór możliwych materiałów, a gdyby to było doświadczenie, no to jeszcze w grę wchodziłby błąd, z jakim to wszystko obliczyliśmy, więc no, musielibyśmy się liczyć z tym, że mielibyśmy pewien przedział, do którego wpadałyby też inne gęstości, na przykład 2500 albo 3000, w zależności od tego, jak duży byłby ten błąd. Jeszcze trzy zadania przed nami. Zostańcie ze mną.